Patience has a purpose, waiting for it's worth it. Right on time when we late to the party. Yeah, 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 yeah. Right on time when we late to the party. Yeah, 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 yeah. Right on time when we late to the party. Timing is perfect. Yeah, yeah. Patience has a purpose. Yeah, yeah. Waiting for it's worth it. Right on time when we late to the party. Timing is perfect. Yeah, yeah. Patience has a purpose. Yeah, yeah. Waiting for it's worth it. Right on time when we late to the
Siemanko, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Ja tutaj zostałem przez Was przyłapany na polerowaniu kluczyka od tego cuda, bo to jest takie auto, które chcecie dotykać, które chcecie cały czas dopieszczać w każdym możliwym szczególe. No a ten kluczyk, który sam w sobie wygląda bardzo ciekawie, też. Słuchajcie, dzisiaj naprawdę gruby materiał. Mamy wiosnę, wreszcie piękną pogodę. Do tej pory non-stop waliło żabami z nieba, więc korzystamy na bogato. Przed nami dzisiaj Bentley Continental w odmianie Cabrio, ale dodatkowo w najgrubszej możliwej wersji, z najmocniejszym motorem, dopchany, dopieszczony, jeszcze w limitowanej edycji. Naprawdę zapowiada się konkretny materiał. To jest prawdziwy brytyjski arystokrata, niekwestionowany król klasy GT, ale też i fajny moment, żeby porównać go z s63, które niedawno zagościło w moim garażu, więc lecimy, będzie dobry materiał. Stojąc obok tego auta, targają mną różne dziwne emocje. No z jednej strony jestem zachwycony i porażony tym, jak to auto wygląda, a z drugiej strony jestem trochę onieśmielony. No słuchajcie, to naprawdę nie są żarty. To jest auto, które powiedzmy, że jest warte, jeżeli mówimy tutaj o nowym egzemplarzu, który chcielibyście dzisiaj zamówić w salonie, a jest to jeszcze ostatni moment, kiedy można zamówić auto z tym silnikiem, to jest wartość pewnie 10 kawalerek w mieście wielkości Białegostoku, więc umówmy się, poważny zawodnik. Egzemplarz, który widzicie tutaj koło mnie, to aktualna, najnowsza wersja, czyli trzecia odsłona Bentleya Continentala. Pojawiła się na ulicach w 2018 roku, chociaż premierę miała nieco wcześniej, czyli niespełna rok wcześniej. I to jest zupełnie nowe auto, nowy model, który totalnie różni się od tego, z czym mieliśmy do czynienia wcześniej. Oczywiście mieliśmy wcześniej dwie generacje, ale tak naprawdę to była generacja przed liftem i po lifcie, ale to było bardzo podobne auto, bazujące na No, niedocenionym i nieszczególnie lubianym Volkswagenie Phaetonie. Tutaj to auto jest blisko spokrewnione z Porsche Panamerą, czyli mamy zupełnie inną bazę, zupełnie inne technologie. Bazuje na płycie podłogowej MSB. Mamy zawieszenie, które jest bardzo mocno spokrewnione, blisko spokrewnione z Panamerą, oczywiście zupełnie inaczej wystrojone i tak dalej, ale to jest ta sama konstrukcja. Mamy też skrzynię PDK zaczerpniętą z Panamery, więc tych podobieństw jest naprawdę dużo, no ale to nie jest żadna tajemnica. Te auta należą wszystkie do, czy marki należą wszystkie do koncernu Volkswagen, więc Volkswagen bardzo chętnie korzysta z różnych rozwiązań w różnych modelach, od Skody aż po Lambo. Pod maską kawał motoru, chociaż tego nie widać, bo konstrukcja jest tak zrobiona, że on jest dosyć filigranowy, ale to jest 6 litrów w układzie W12, doładowany dwiema turbinami, 635 koni i 900 N momentu. Potęga, naprawdę potęga. Oczywiście spięty z napędem na 4 koła, więc to auto nie tylko wygląda, ale to auto potrafi zrobić niezły dym na drodze. Auto jak na rasowe GT przystało, jest oczywiście maksymalnie dopchane w różne opcje, jest mega komfortowe, jest całkiem spore, no i przez to jest dosyć ciężkie. Dodatkowo jest to odmiana cabrio, a jak wiecie, w kabrioletach zwykle trzeba nieco wzmocnić konstrukcję, więc kabriolety najczęściej są sporo cięższe od swoich odpowiedników w coupé. No i tutaj też nie mamy do czynienia z wagą piórkową. To auto waży prawie 2,5 tony, grubo ponad 2400 kg, więc no, jest to monstrum. Ale to monstrum, mimo tych rozmiarów i gabarytów i masy, rozpędza się do setki poniżej 4 sekund, dokładnie 3,7 sekundy. I uwaga, jeździ 333 km na godzinę. Kabriolet. Przypuszczam, że prędkość maksymalna, czyli te 330 km na godzinę przeszło, o których wspomniałem, to oczywiście w pozycji dachu złożonego, a nie w pozycji otwartej. Ale mimo wszystko prędkości są absolutnie absurdalne, abstrakcyjne, no i czymś te 2,5 tony trzeba wyhamować, więc mamy naprawdę poważne hamulce. Koła mają rozmiar 22 cale, więc niech Was nie zwiedzie rozmiar samej tarczy i zacisku. One są naprawdę monstrualne, ale co ciekawe, te tarcze nie są ceramiczne. To są klasyczne, normalne, stalowe tarcze, jakie spotkacie w wielu samochodach. I co ciekawe, większość Bentley, które widuję na ulicach, mają właśnie klasyczne tarcze, a nie ceramiczne. Nie wiem, czy są w ogóle w opcji, nie badałem tego tematu, ale te hamulce naprawdę w zupełności wystarczają i dają radę. Co ciekawe, rozstaw mas niestety nie jest idealny w tym samochodzie, ani nawet bliski ideału. Ten silnik jest filigranowy, jeśli chodzi o rozmiar, ale dalej jest bardzo ciężki i 60% masy tego samochodu spoczywa na przedniej osi. W przypadku V8, czyli słabszej odmiany Continentala, jest zdecydowanie lepiej. Tam rozkład masy to jest, zdaje się, 45-55 i podobno prowadzi się przez to sporo lepiej. Motor znany z Panamery, motor znany z Urusa i z wielu aut grupy Volkswagena, czyli 4-litrowe doładowane V8. No ale sami przyznacie, co 12 cylindrów to nie 8. Continental wychodzi i wychodził w bardzo wielu ciekawych edycjach, limitowanych bardzo często edycjach. Oczywiście nie jest to taka skala jak w przypadku na przykład Mustanga, no ale Mustangów produkuje się ciut więcej niż Continentali, przynajmniej ciut więcej opuszcza ich fabryki. Tutaj mamy do czynienia z edycją First Edition i świadczą o tym liczne emblematy, flagi Union Jack z jedynką, które gdzieś tam znajdziecie na wielu elementach auta.
Jeśli będziecie się kiedyś nudzili, to spróbujcie sobie odpalić stronę Bentleya i konfigurator Bentleya. To jest rzecz, z której skorzystać mogą wszyscy. Oczywiście cen tam nie ma, ale możecie sobie skonfigurować swojego wymarzonego Continentala. I zobaczycie tam, jak dużo różnych opcji konfiguracji oferuje ta marka, ale nie mam na myśli wcale opcji, tak jak w przypadku marek premium typu Wielka Trójka niemiecka, gdzie zaznaczacie sobie milion różnych opcji wyposażenia, bo tutaj wyposażenie już w standardzie jest ekstremalnie bogate i naprawdę doposażyć je w opcje nie trzeba się naklikać, nie trzeba tutaj zaznaczyć dużo, żeby zrobić z niego przysłowiowego fulla, ale jeśli chodzi o konfigurację stylistyczną, to tutaj naprawdę jest szerokie pole do popisu. Przykładowo, nie wiem, wejdziecie w kolory, no to odcieni zieleni będzie kilka, jak nie kilkanaście. Tak samo będzie w przypadku niebieskiego czy czerwonego, więc można tutaj naprawdę grubo, grubo poszaleć. I oczywiście jest opcja jakiejś tam indywidualizacji. Możecie pójść i zamówić sobie dowolny kolor, jaki Wam się marzy, nie wiem, pasujący do ulubionego krawata, sukienki, torebki, czy kto tam co lubi. Tak samo jest z wnętrzem. Mnogość opcji, jak to ma być wykończone, jakim szwem, jakim pikowaniem, jakim połączeniem kolorów i jakiej konfiguracji połączeń tych kolorów, czyli które elementy mają być w jaki sposób obszyte, to naprawdę przyprawia o ból głowy, ale z drugiej strony no, powoduje, że nie ma dwóch takich samych Continentali i właściciele mogą tutaj puścić wodze fantazji, oczywiście o ile portfel jest odpowiednio gruby. A gdy już z grubsza nacieszycie oczy widokiem tego samochodu i będziecie mieli okazję nacieszyć te oczy trochę dłużej, to zwróćcie uwagę na masę bardzo ciekawych detali, które są w tym samochodzie. I tak naprawdę co element, to coś ciekawego. No przykładowo znaczek Bentleya to jest małe arcydzieło. Co ciekawe, w tym znaczku liczba piórek jest asymetryczna, czyli jest różna z obu stron. Nie wiem, jaki jest zamysł tego. Krąży gdzieś tam legenda, że chodziło o to, żeby producenci, którzy podrabiają różne rzeczy, wiadomo skąd, po prostu się na tym łapali, bo oczywiście na pewno zrobią symetryczny znaczek, a Bentley poszedł krok dalej i zrobił asymetryczny. No, mały detal, ale fajny. A jeśli już jesteśmy przy przodzie, no to słuchajcie, pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, to jest monstrualny grill. On jest naprawdę ogromny, olbrzymi, chromowany, robi kolosalne wrażenie. No, jak mówimy o grillu, no to to jest grill kategorii takiej, że możecie zaprosić wszystkich waszych znajomych i na tym grillu usmażyć steki i naprawdę kolejki by nie było, bo on jest kolosalnych rozmiarów. Ale oprócz grilla mamy z przodu przepiękne lampy. I te lampy to jest coś, co naprawdę jest małym arcydziełem, małym dziełem sztuki. One wyglądają jak kryształowe szkło, jak powiedzmy szklanki do whisky albo jakieś bardzo wypasione, ekskluzywne kieliszki. Kiedy je odpalimy, one wyglądają jeszcze ciekawiej, zaczynają żyć, zaczynają się mienić. No to jest coś naprawdę fantastycznego. Być może zwróciliście uwagę, w aucie jest sporo karbonowych dodatków. No oczywiście karbon, wiadomo, ultra lekkie materiały. W aucie, które waży 2,5 tony, zaoszczędzone pół kilograma, piechotą nie chodzi, prawda? Ale tak zupełnie serio, no po prostu można zrobić z tym autem, co tylko sobie życzycie i co tylko chcecie. Karbon jest fajny, ja karbon lubię, ale to żadna tajemnica, pewnie już o tym wiecie, więc mi tutaj osobiście bardzo pasuje, fajny, fajny dodatkowy smaczek.
Kiedy zaczniecie studiować linię tego samochodu, to zauważycie, że oprócz tego, że jest dużych rozmiarów, ma jedno bardzo charakterystyczne rozwiązanie, a mianowicie to przetłoczenie, które tutaj widzicie na tylnym błotniku. To jest nawiązanie do historycznego modelu, do Bentleya Type R Continental z lat 50., który był najszybszym czteroosobowym wówczas samochodem na całym świecie. Gdy spojrzycie na wloty powietrza w przednich błotnikach i przyjrzycie im się bliżej, zauważycie, że one tworzą literkę B. Ta literka B, czyli logo Bentleya, przewija się jeszcze w paru ciekawych miejscach, ale tutaj dodatkowo jeszcze wkomponowano cyfrę 12, czyli liczbę cylindrów w tym samochodzie. No, małe, fajne smaczki, detale, które naprawdę cieszą. Z tyłu też nie ma się czego wstydzić. Skromnie, schludnie, elegancko, no ale z klasą, jak przystało na Bentleya. Mamy piękne lampy, które również mają takie wzorki, przetłoczenia, nie wiem jak to nazwać, czy takie grawerowanie, które nawiązuje do przednich reflektorów, ale mamy też fajny, niewielki, nieprzesadzony dyfuzor karbonowy, który no, w aucie o sportowym zacięciu, o takich osiągach, zdecydowanie ponadprzeciętnych osiągach, moim zdaniem pasuje. Mamy dwie duże końcówy wydechu. Z tego co kojarzę, to w wersji V8 są dwie podwójne końcówki, więc można tym sposobem te auta rozróżnić. No i oczywiście dostęp do bagażnika, który w kabriolecie jest nieco mniejszy. Macie dwojaki, albo machacie nogą, bo to jest system keyless, albo naciskacie ten śliczny znaczek Bentleya i voilà. I otwiera się malutki bagażniczek, no ale zawsze jeszcze są tylne siedzenia, na których możecie upchnąć jakieś tam dodatkowe rzeczy, chociaż jako szatnię bym tego nie traktował, bo bardzo łatwo sprawić, żeby wszystko wydmuchało i wywiało. Bo zachwycałem się już nieco linią tego auta, detalami, które mamy na zewnątrz, ale wierzcie mi na słowo, to jest nic w porównaniu z tym, co dzieje się w środku. To wnętrze to jest istny majstersztyk, to jest dzieło sztuki na czterech kołach. To auto jest dziełem sztuki na czterech kołach, ale to wnętrze to jest taka wisienka na torcie. Tu się naprawdę dzieją rzeczy niesamowite. Auto jakościowo bije na głowę większość samochodów, które znacie, do których przywykliście, a nawet większość tych, które gdzieś tam z rzadka widujecie i są poza zasięgiem większości z nas. Kiedy spojrzycie do środka, to uderzy Was to bogactwo materiałów, detali, które tutaj zostały zrobione, by sprawiać frajdę zarówno dla oczu i zarówno kiedy z nimi obcujecie, kiedy ich dotykacie, kiedy nimi manipulujecie. Kiedy zaczniecie przyglądać się temu wnętrzu, to od razu uderzy Was ilość skóry, drogich materiałów ekskluzywnych, które zostały użyte do wykończenia tego auta. Kilometry nici, bo na pewno nie są to setki metrów, tylko kilometry nici, które zostały wykorzystane do ozdobnych szwów rozmaitego kształtu i możecie to też w dowolny sposób konfigurować. Te szwy też są do wyboru, mogą być w krzyżyk, mogą być normalne, mogą być w różnych kolorach, ale to jest nic. Do tego potrzebujecie przynajmniej 10 krowich skór, czy cielęcych skór, bydlęcych skór, które są potrzebne, żeby stworzyć jedno wnętrze Bentleya Continentala. Oczywiście obrońcy zwierząt zaraz podniosą krzyk, no ale takie są fakty, takie są czasy i tyle. No komuś się może to podobać, komuś nie. Moim zdaniem trzeba o tym mówić i trzeba to docenić. To wnętrze jest wręcz onieśmielające. Kiedy już nieco nasycicie oczy tym ogólnym wrażeniem i widokiem, jaki zaprezentuje Wam wnętrze, kiedy zasiądziecie w tym aucie, to zaczniecie je studiować, detal po detalu. I to jest trochę jak czytanie, studiowanie bardzo ciekawej, arcyciekawej książki. Tutaj naprawdę w każdym zakamarku, w każdym aspekcie, w każdym detalu można znaleźć coś ciekawego. Klameczki, no, zwykłe klameczki, ale tutaj oczywiście one mają gdzieś tam to logo B wplecione delikatnie, nieśmiało, ale jak się przyjrzycie, to to znajdziecie. Musicie też pamiętać, że to wnętrze to w dużej mierze ręczna robota. Oczywiście większość procesów jest już gdzieś tam zautomatyzowana, ale dalej wciąż klasyczne rzemiosło, ludzie, którzy po prostu ręcznie składają te auta i dopieszczają detal po detalu, budują klimat tego samochodu. To jest auto wyjątkowe. Gdzieś tam słyszałem historię, nie wiem, czy ona jest w 100% prawdziwa, ale że Bentley próbował znaleźć system, znaleźć maszynę, wynaleźć maszynę, czy przygotować maszynę, która ułatwi im pracę i przyspieszy pracę, jeżeli chodzi o obszywanie na przykład kierownicy. Tradycyjnie robi się to w ten sposób, że rzemieślnicy nakłuwali skórę czymś w rodzaju widelca i dopiero potem ją przeszywali i robili urządzenie, które miało zastąpić rzemieślnika, który mozolnie nakłuwa tą kierownicę i podobno okazało się, że to nie działa, że to po prostu nie wychodzi, że jakość nie jest ta i ten szew nie wygląda tak samo i wrócili do tradycyjnego, nazwijmy to, widelca i podobno do dzisiaj te kierownice powstają w ten sposób, więc no, w dzisiejszych czasach, kiedy wszystko jest jednorazowe, robione masowo, byle jak, na jakichś taśmach produkcyjnych, takie rzeczy warto docenić. Wnętrze Continentala jest bardzo eleganckie, bardzo ekskluzywne i to naprawdę widać na każdym kroku. Te wszystkie guziczki, zwróćcie uwagę, jak są frezowane gałeczki, pokrętełka. To, co wygląda na metalowe, chyba metalowe jest, bo sprawia takie wrażenie, przynajmniej w rękach, że jest zimne, twarde, sztywne. Nie ma tutaj takiego udawania jak w większości aut. Bardzo podoba mi się to klasyczne rozwiązanie, gdzie na konsoli środkowej mamy masę guzików odpowiadających właśnie za wszystkie najważniejsze funkcje typu tryby jazdy, typu ogrzewanie, wentylowanie foteli czy nawiewy na karki. Oczywiście no, mamy powiew nowoczesności, no bo przed nami jest nie klasyczne zegary analogowe, a wyświetlacz elektroniczny, ale taki bardzo stonowany, który nie razi, jest przyjemny. Mamy fajną, nie za dużą kierownicę. No, to wnętrze naprawdę może się podobać. Oczywiście, no tutaj wypadałoby mieć w dzisiejszych czasach jakiś ekran, tak, na którym możecie obsługiwać wszystkie systemy tutaj multimedialne i nawigację. I tak jest, ale to jest ukryte i to w bardzo sprytny sposób, no bo kiedy auto jest wyłączone, to widzicie piękną deskę wykończoną drewnem fortepianowym, bo tutaj też to nie jest żaden piano black, czyli lakierowany plastik, tylko tutaj naprawdę mamy prawdziwe drewno, tu nie ma lipy. W momencie, kiedy odpalicie zapłon, pojawia się dotykowy, duży, wysokiej rozdzielczości wyświetlacz. No okej, no to jest potrzebne, to jest znak czasów naturalne, ale nie musicie patrzeć na niego cały czas, bo możecie nacisnąć guziczek screen i ten ekran w tym momencie zrobi Wam Psikusa, tak jak mi, albo zadziała tak jak należy. I właśnie pokażę znowu kolejną stronę, trzecią stronę deski rozdzielczej z klasycznymi zegarami. I te zegary to jest taka też fajna hybryda, czyli macie tutaj temperaturę powietrza, ale na dole macie taki malutki wyświetlacz, który pokazuje Wam precyzyjnie temperaturę co do pół stopnia. Macie kompas, macie jakiś stoper, no takie naprawdę fajne, fajne smaczki. Na środku macie klasyczny zegarek. O ile wiem, to jest zegarek produkowany przez Szwajcarów, przez Breitlinga dla Bentleya. Breitling od bardzo, bardzo dawna współpracuje z Bentleyem. Nawet robią specjalne zegarki, specjalne edycje Breitling for Bentley. Więc to są takie naprawdę drobne rzeczy, które no, zwyczajnie cieszą, sprawiają frajdę. Auto jest oczywiście wyposażone w fantastyczne audio marki Naim, nie wiem, jak to się powinno wymawiać. O tym audio słyszałem bardzo dużo dobrego, aczkolwiek muszę Wam powiedzieć, że odstaje od Burmastera, którego znajdziecie w S63. Tutaj macie w ogóle link do filmu z S63, jeżeli jeszcze go nie widzieliście. Moim zdaniem to jest co najmniej póła niżej, chociaż słyszałem o nim naprawdę bardzo dobre opinie. Żebyście też źle mnie nie zrozumieli, to audio gra dobrze, ale jak widać może grać lepiej. Skoro skrytykowałem już audio, to skrytykuję jeszcze jedną rzecz, a mianowicie łopatki na kierownicy. One w dotyku są przyjemne, chyba wykonane są z metalu, ale rozmiar, gabaryty, no taki poważny wóz i taka niepoważna łopatka. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że no, przesadą byłoby tutaj montowanie czegoś większego, no ale chyba nie wiedzieli tego inżynierowie Bentleya z pierwszej generacji, bo tam były naprawdę konkretne łopaty i to takie jak w Lambo, czyli przymocowane do kolumny kierownicy, jakby nie poruszały się razem z kierownicą, no to budowało fajny klimacik. Moim zdaniem te są takie troszkę no, niepasujące do takiego konkretnego wozu jak Continental. Dzisiaj mamy przepiękną pogodę, więc to, że zmokniemy, raczej nam nie grozi, ale gdyby tak się zdarzyło, że potrzebujecie bardzo szybko zamknąć dach albo otworzyć ten dach bardzo szybko, to cały proces zajmuje tylko 19 sekund, więc jest to naprawdę szybko. I co ciekawe, można to zrobić również podczas jazdy, o ile poruszacie się z prędkością do 50 km na godzinę, więc całkiem przyzwoicie. Pewnie gdybym nawijał Wam tutaj jeszcze z pół godziny o różnych smaczkach, detalach, elementach wyposażenia, to i tak nie starczyłoby, żeby wyczerpać temat, więc wystarczy tego gadania. Pewnie jesteście ciekawi, jak to auto jeździ. Ja już trochę wiem, ja już troszkę się nim przejechałem, więc zaufajcie mi, naprawdę tu się grubo dzieje. Lecimy.
Jeśli będzie odrobinę wiało, no to wybaczcie, ale taka pogoda, takie auto, no głupio by było zwyczajnie jeździć nim z dachem zamkniętym. Nie jest co prawda jakoś super ciepło, bo jest tam raptem 15 stopni na plusie, ale to i tak jest wystarczająco do tego samochodu. Jest parę fajnych feature'ów, oprócz grzanych foteli mamy nawiewy na kark, więc no, nawet w taką pogodę jeździ się tutaj bardzo przyjemnie. Pewnie o wiele lepiej byłoby, gdybym założył windshot, ale on nie wygląda zbyt ładnie, efektownie, więc w imię dobrych ujęć, ładnych obrazków jedziemy bez. Jeśli chodzi o samą jazdę, no słuchajcie, nie będę Was czarował, że oczekiwania miałem ogromne, ale powiem Wam, że tą generacją Bentleya Continentala nie jeździłem. Jeździłem pierwszą albo drugą, już nawet nie pamiętam. No ale to było zupełnie inne auto, aczkolwiek bardzo mi się wtedy podobało. Tutaj oczekiwałem, że będzie bardzo fajnie, że będzie no, bardzo grubo, komfortowo i tak dalej. No i nie zawiodłem się ani odrobinkę. Auto jest ekstremalnie komfortowe, choć w kwestii komfortu moim zdaniem ustępuje SQP. Tutaj oczywiście można zrzucić to na jakby kabriolet, tak, że tutaj to wyciszenie nie jest tak doskonałe, ale z tego co wiem, to ten dach tutaj jest zrobiony zupełnie inaczej niż w typowych kabrioletach, do których przywykła większość z nas. On ma wiele warstw i jest no, maksymalnie mocno wytłumiony i naprawdę działa świetnie. W zasadzie bardzo łatwo można zapomnieć, że się jedzie kabrioletem z dachem nad głową. Jest naprawdę komfortowo i cichutko, ale to dalej nie jest poziom S-y. Podobnie jest z zawieszeniem. Jeżeli chodzi o komfort, to mam wrażenie, że S63 chyba wybiera ciutkę lepiej. Może to nie jest kwestia nawet samej sztywności zawieszenia, co po prostu kultury jego pracy. Ale to są jakieś tam drobne, drobne niuanse, być może to są jakieś kwestie preferencji. Nie chciałbym też, żebyście to odebrali, że ja bardzo chwalę S-kę tylko dlatego, że ona jest w garażu. Nie. To był naprawdę konkurent, którego mocno swego czasu rozważałem i no, to jest taki święty graal, jeśli idzie o auta GT. No ale jeżeli nie chcemy podróżować komfortowo, no to Bentley oferuje kilka trybów. Co ciekawe, te tryby są zupełnie inne niż to, do czego przywykłem, bo mamy tryb normalny, czyli nazwijmy go komfortowy, no tutaj się nazywa komfortowy, w którym to auto płynie, jest cichutko, jest spokojnie, nic się szczególnego nie dzieje. Mamy tryb Bentley, albo Bentley, tak jak to się chyba powinno wymawiać. I to jest tryb, który jest sugerowany przez producenta. To jest coś pomiędzy sportem a komfortem. Auto już jest lekko usztywnione, jest trochę bardziej dynamiczne, jeżeli chodzi o reakcję na gaz, na przyspieszenie i tak dalej, i tak dalej, aczkolwiek wciąż jeszcze jest to bardzo kulturalny setup. No a sport to wiadomo, auto się odrobinę obniża, utwardza zawieszenie, wydech się otwiera, zaczyna lekko mruczeć, zresztą pewnie to słyszycie. Aczkolwiek jeśli chodzi o ten wydech, no to moim zdaniem jest tu lekki niedosyt. On fajnie tam burczy sobie, furczy, jest tam delikatny popcorn i oczywiście no to jest auto z klasą, stonowane, ono nie powinno strzelać.
Ale kurczę, no co to komu szkodziło, żeby zrobić tryb zło, tak? No na zasadzie on nie musiał być obligatoryjny, ale po prostu mógł być. No ale to już takie moje trochę czepialstwo i zwyczajnie chciejstwo. No tak jest i tyle. No, trzeba się z tym pogodzić albo zwyczajnie go pomodzić, bo W12 potrafi zagrzmieć i potrafi zagadać. A jeśli chodzi o performance, no słuchajcie, no 635 koni, no to tu nie trzeba wróżbity Macieja, żeby spodziewać się, co tu się wyrabia. Ten samochód naprawdę grubo się odpycha i zdaje się przeczyć w ogóle prawom fizyki, szczególnie jeżeli mamy z tyłu głowy, że auto waży prawie 2,5 tony, czyli tyle co mój RAM, a odpycha się zdecydowanie w innym tempie niż RAM. Przyspieszam bardzo szybko. Silnik w ogóle ma fajną charakterystykę, jest bardzo kulturalny. Mimo że jest uturbiony, to ten turbolak jest relatywnie mały, szczególnie biorąc pod uwagę gabaryty auta, gabaryty tych turbin. Na pewno ten lag jest mniejszy niż w Esce, ale on jest. Ale jak już zaczekamy ten ułamek sekundy, bo to naprawdę trwa bardzo krótko i turbiny zaczną pracować, zaczną pompować, to tu się dzieją naprawdę dziwne rzeczy w tym aucie <laughs> i całkiem nieźle mu wychodzi maskowanie tej masy. Gorzej jest w ciasnych zakrętach i na dohamowaniach do tych zakrętów. To też nie jest tak, że to auto się gubi, że puchnie, że nie daje rady. Absolutnie nie, ale po prostu tam już tą masę zwyczajnie czuć. No ale no czego się spodziewać? No, może gdyby była tylna skrętna oś, bo chyba tutaj zdaje się w tym egzemplarzu tego nie ma, to byłoby jeszcze bardziej to zamaskowane, no ale jest jak jest. Ona się zdaje pojawiła dopiero rok czy 2 lata później, odkąd to auto opuściło salon, fabrykę i zdaje się chyba jest zarezerwowana dla speedów. Nie wiem, czy jest w opcji w innych modelach, no ale to już tak, takie drobne, drobne rzeczy. To, co jest najważniejsze moim zdaniem w podróżowaniu tym autem, to jest klimat, to jest ta otoczka, która w tym aucie bez dwóch zdań jest i to jest na każdym kroku. To nie jest samochód, w którym na choćby ułamek sekundy zapomnicie, że jedziecie czymś szczególnym i wyjątkowym. Absolutnie nie. On na każdym kroku Wam to pokazuje i przypomina. No, czego nie dotkniecie, to to wszystko jest niestety, znaczy niestety, przepraszam, stety, jest to wszystko inne niż standardowe, normalne samochody. I to jest właśnie to, za co płacicie kolosalne pieniądze w Bentleyu. No właśnie, ale jak już jesteśmy przy tej wyjątkowości, to ta wyjątkowość jest zauważalna. No, auto ma dość odważny kolor, piękny kolor. Ten kolor w słońcu w ogóle zaczyna żyć i jest fantastyczny, ale zwraca uwagę. Bentley Continental to również zwraca uwagę. Logo zwraca uwagę, a to auto jest bezwstydne. Ono jest jeszcze dodatkowo topless, bez dachu. Więc no, podejrzewam, że poziom robienia zamieszania wokół siebie jest porównywalny albo niewiele mniejszy niż z supercarami pokroju Huracana, Aventadora czy innych tego typu statków. Naprawdę, w tym kolorze to auto robi dym i zamieszanie na drodze. Nie jest może aż tak ekstrawaganckie i ostentacyjne, nie jest tak głośne, ale no, jak ktoś odrobinę chociaż kuma motoryzację, to nie przejdzie obok tego samochodu obojętnie. To jest w ogóle bezdyskusyjne, więc wymaga odrobinę odwagi, Bo nie każdy zwyczajnie ma jaja, nawet jeżeli go stać, wsiąść do takiego auta i po prostu nim jeździć i widzieć, odbijać te spojrzenia. Jedne miłe, sympatyczne, pokazujące ok, inne zawistne, wredne, wściekłe. No, tak jest niestety. Fantastyczny wóz, który naprawdę daje dużo frajdy i ma dwie twarze. Ma twarz kulturalną, spokojną, dżentelmena, a jednocześnie twarz zbója. Kiedy naciśniecie gaz, dzieją się właśnie takie historie. Jest grubiutko. Gęba sama się śmieje. Czas na małe podsumowanie. Czy Continental rzeczywiście zasługuje na miano króla klasy GT? Słuchajcie, moim zdaniem w pełni zasługuje. W pełni zasłużenie tą koronę otrzymał. Nosi ją dumnie, nosi ją godnie. Naprawdę to jest kawał genialnego wozu. On oczywiście ma drobne wady, ale nawet jakbym chciał być czepialski i być uczciwy, to tych wad jest do policzenia na palcach jednej ręki. Jedną z największych wad jest oczywiście koszmarnie wysoka cena. Mógłbym przyczepić się do tego, że brzmi może zbyt mało spektakularnie. Można czepiać się też do zawieszenia, ale oczywiście to mówimy naprawdę o niuansach, żebyście nie zrozumieli mnie źle. To zawieszenie jest świetne, ono jest fajnie zbalansowane. Kiedy ma być komfortowe, jest bardzo komfortowe, kiedy ma być sztywne, jest wystarczająco sztywne, nie jest przesadzone, nie jest przerysowane. Bywa jednak, że gubi się w jakichś tam sytuacjach. Przykładowo, kiedy wpadniecie w jakąś studzienkę na równej jak stół drodze, mam wrażenie, że to auto jest tym zaskoczone i nie potrafi tego wybrać, tak jak na przykład potrafi to wybrać S-klasa, która też nie jest w tym zakresie idealna, no fizyki nie oszukamy, ale po prostu tam mam wrażenie wychodzi to nieco lepiej. Ale to są naprawdę drobne rzeczy, drobne niuanse, podobnie jak z tym audio, o którym mówiłem. To też nie jest audio jak typowy Harman Kardon, Burmester czy Bang & Olufsen, którego znajdziecie gdzieś tam w różnych innych markach. Nie, to jest absolutnie topowa półka, to gra dużo lepiej niż tamte zestawy. I spokojnie można powiedzieć, że jest to pierwsza dziesiątka najlepszych zestawów audio fabrycznych, jakie słyszałem, no ale nie jest to, myślę, że nawet top 3, może gdzieś tam top 5. To auto sprawia ogromną frajdę. Jednocześnie można tym autem podróżować cały rok, można nim robić wszystko. To jest rzeczywiście takie GT, jakie GT powinno być, czyli samochód w pełni uniwersalny, ale do tego bardzo szybki, pozwalający przemieszczać się dosłownie na drogach całej Europy komfortowo, wygodnie, przyjemnie, z uśmiechem na gębie, za każdym razem, kiedy odpalacie to monstrualne W12 i zwyczajnie sprawia gigantyczną frajdę, kiedy obcujecie z tym autem. Tutaj na każdym kroku czujecie się wyjątkowo, czujecie się, że jedziecie autem, które jest nietuzinkowe, które naprawdę nie jest łatwo spotkać. Oczywiście no, można się z tym kłócić, bo tych Continentali powstaje całkiem sporo, ale dalej o wiele, wiele mniej niż na przykład właśnie S-Class. Jeżeli miałbym być w pełni obiektywny, patrzeć tylko na cyferki, tylko na performance, na parametry, to uczciwie powiem Wam, że SK naprawdę nie ma czego się wstydzić, jeżeli chodzi o porównanie do Continentala. W wielu aspektach uważam ją za dużo lepsze i bardziej dopracowane auto, ale SK nie ma tej magii. To jest trochę tak, jakbyśmy porównywali Porsche z Ferrari. Porsche zawsze będzie fantastycznie przygotowane, zawsze odrobi lekcję jak prymus, ale nie ma tego czegoś, co ma właśnie Ferrari, co ma włoska motoryzacja. I albo się z tym zgadzacie, albo nie. Jeżeli się nie zgadzacie, to jesteście szczęśliwcami, którzy mogą zapłacić znacznie, znacznie mniej i cieszyć się równie bardzo. Jeżeli lubicie ten właśnie czynnik trudny do nazwania, magiczny, ten splendor, ten blichtr i blask takich właśnie ekskluzywnych marek, no to niestety jesteście skazani na to, żeby ścibolić i zbierać dalej, bo to auto kosztuje walizkę pieniędzy. Moi drodzy, dojechaliśmy do końca tego odcinka. Starczy tego dobrego. Pogoda jest piękna, więc ja jeszcze zamierzam chwilę się nią cieszyć. A na dzisiaj to by było tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, żeby wbić suba i zaznaczyć dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I jeśli to nie kłopot, jeśli możecie, udostępniajcie ten film dalej. Niech leci w świat, niech kanał rośnie, niech się rozwija. A my widzimy się w następnym odcinku. Piona!